Jak mnie wnerwia Aiden Max na przykład. Nie. Ale nie widziałem, nigdy nie widziałem, żeby Phasma miała Maxa.
No tak, kurwa.
Tego nie widziałem <laughs> w tej grze. Ale na pewno.
No, tak w sumie do 100 któregoś levela ja widziałem chyba na fazie, że taki ludzie się nie pocą aż tak fazmą, nie? Chociaż grają często.
No. O!
Lejla.
Palić.
No kurwa jego mać.
Zamroziłem lej.
No akurat nie na...
A.
No ja pierdolę z tymi serwerami, kurwa, jebanymi.
O.
Żeby Lando mógł chociaż zajebać, to nie, kurwa, nieśmiertelny.
Ja pierdzielę. Aha.
No kurwa mać, po prostu nie. No.
<laughs>
Ta gra zdechnie śmiercią naturalną, kurwa.
No tak, no to ja już serio. Jest ostatnio coraz gorzej z tym jest.
Kurwa.
No. Nawet używam zdolności, nic się nie dzieje.
A i to jeszcze z takim opóźnieniem w ogóle do niej ten... Ja pierdolę po prostu. O, chyba ją zabiło, tak, no tak.
<laughs>
Ja jebie.
Uczyniłeś z Imperium swojego wroga.
Co za kurwa niedojebana gra.
Przecież go biję, no. Nie, gra stwierdziła, że go nie bije. No jak?
Już czy nie już? Kurwa sobie.
Żadnego ukrywania.
A już, no i ta pipka co przyszła.
No,
Nie ma A11, kurwa.
ej, dobra.
No tak, jaki kurwa aimbot, co to jest za kurwa typ? 19 level, kurwa.
Cierpliwości.
Jezus.
Nie za darmo.
I tam już wyszli oczywiście. Kurwa mać.
Aha. No pewnie przez to też lagi, nie? Albo ich wyrąbało, nie? W ogóle do menu.
No jak nas przed chwilą, no.
Koniec z gierkami.
Może to tak właśnie wcześniej wyglądało, kurwa, że ludzi wywalało do pulpita, a my myśleliśmy, że... No, do pulpitu, do menów. A my myśleliśmy, że oni wychodzą.
No.
O kurwa.
No, też mogło tak być.
Nieszczególne wyzwanie.
No ty kurwa, wypierdalaj.
Chociaż jak u nas nie tnie, no to chyba raczej <laughs> powinno być w porządku.
No ja pierdolę. Ach.
Kurde, no.
Nie wiem co z tą Lion, dziwna jakaś, kurwa, ale czekaj.
QW 75 WE1A 2A.
Teraz!
No, ktoś tam się czai na pewno. O.
Mamy ciężką broń!
No. <laughs> O, zamrożone. O, i zaczyna się balanga.
Kurwa, nie do zajeba... O chuj, no to się kurwa wyjebałem oczywiście. Jebany Anakin. Ech. Tego prowadziła na górę, kurwa.
No. A tak, jeszcze
Sygnatury namierzone.
No kurwa mać. Dzięki Anakin.
Nie macie szans.
No i zajebiście.
Uwaga. Jeszcze ten. Puszmy. No.
Ja pierdolę i ta rakieta go nie dobiła.
Tak w ogóle. Jak no miota w ogóle, nie? Miota.
200 AP.
Co?
<laughs> Nie widzę.
Nawet o tym nie myśl.
Nara Łukasz, no kurwa, mogę się ruszyć do chuja w tej pierdolonej kurwa grze.
Ej, coś mi tutaj... Ej.
Tak w powietrzu jedzie kurwa, trafia z 10 metrów.
Ej, coś mi tutaj nie gra. Brakuje mi tutaj jednego statku. Kuźwa, jednego transportera.
A no nie wiem.
Nie wiem, coś albo... Ej, co jest? Znowu nie.
Nie, no w to się nie da grać.
A, także widzicie <laughs> stan aktualnej gry. Tam. Także...
Ja pierdolę, no.
<laughs> Co jest? Gdzie jest?
<sighs>
No. Ja będę sobie podskakiwał, kurde. <laughs> Z nadzieją, że kogoś trafię.
O. Zapomniałem, przy lataniu to najlepiej będzie wyglądać. Gdzie te w dół. O, Leila.
No nie wiesz. To jest. Anakin się rzuca w ścianę. To jest...
Już? Ja pierdolę po prostu.
Wystarczy.
<laughs> Koniec. O.
I najgorsze tak co chwilę, kurwa, randomowo, no kurwa mać.
Ej, no gdzie on jest? Wysrało go. No.
Super, Hanek.
Dzięki. No. Łukasz na pałę.
S?
Zawróciłem Łukasza jeszcze.
Kurwa mać, no został ułamek HP. No i Leja, kurwa, ja pierdolę z tym aimbotem, ty kurwo pierdolona.
<laughs>
No i chuj. <laughs>
O, gdzie on prawie by mnie zabiła, kurwa, no. Ale ja nie mówiłem.
Oh. Nie wiem, jakoś w chuj obrażeń bije, kurwa.
O jest!
Wylatujesz do niej pod ryj i od razu zgon.
Widzisz, ja blokowałem się, nic to nie dało.
Osiągnięto 50% wymaganej jatki.
Oh. No i teraz my jesteśmy we trzech i 10. level, no tak.
<laughs>
A Wragę gra multiplayer, nie? Kurwa to.
O, dobra, Łukasz, wal, wal, wal!
Moc jest potężna.
Elegancko. O, no i...
No i chuj.
No.
Dogę. Łukasz, kurwa, push, push, kurwa, push.
O, nie mogę, nie.
No i chuj. Kurwa, Anakin.
O.
Dalej, uciekaj.
<laughs> Dlaczego ich wywala tak daleko? Nie wiem. Czasem
Nie wiem, ta gra jest kurwa...
tak randomowo strasznie.
Szkoda gadać. O, ale zabiłem tą kurwę.
O. Chyba Walfurasa, wiesz? Prędzej.
Pograne, chuj. No nie mogę się ruszyć i
Nie stanowisz żadnego wyzwania.
Ja pierdolę, zasięg kilometra, kurwa, zdolność.
No.
Wypierdalaj, ty kurwa pierdolona jebana. Żyk. Pak, kurwa, do palca, kurwa, śmietnik.
Czekasz na swojego dowódcę, a przeżyjesz.
O. No 0 HP. Pograne.
<laughs> Nie mogę.
I ta kurwa do mnie podeszła.
Nie ma się.
Odrodzenie, kurwa, nie ma killa. Ojej, co się stało? Pierdolona, kurwo. <clears throat> Dawaj tego butera, żyk. Się zaraz ponapierdalamy, ty kurwa frajerze. Co tam? Anakin, co się stało? Ja pierdolę, czemu uciekasz? Co jest, kurwa, Anakin? Ja pierdolę, co jest? Anakin, jeszcze ci pomacham. Ty kurwa, cioto. Ach.
Myślisz, że jesteś w stanie się...
<laughs> Anakin!
Czemu pomachałem?
Kurwa, bijesz go plecy, nic. Duszenie? Aha, no, <laughs> no kurwa, no tak. Ja pierdolę.
Nie ma ucieczki.
Detonitman przyszedł.
Rozwścieczony Ren wpada w niepohamowaną furię.
Dobrze.
Se na górę wskoczył. O.
Nie ukryjecie się.
I myk.
Nie mogę pozwolić. Twoja potęga nie jest dla mnie wyzwaniem.
Kurwa, z tymi granatami, ty frajerze jebany, kurwa, wypierdalaj.
Mamy przewagę. Całkiem nieźle.
Spójrz.
Nie sprzeciwiaj się.
O, już. S.
Wyczyn Imperatora.
Well.
Palpatine kończy to spotkanie elektryzującym pokazem deklamacji, z której jest najlepiej
Był posrany mecz.
Dobra gra, kurwa.
znany.
Ja pierdolę.
Dobra gra. Dosłownie. Także ja już kończę chyba. No.
Mhm, też.
Bo już mam dość tego gówna.
Padaka.mp4.